Siemaneczko, dzisiaj jestem adikolos2000. Przedstawiam wam dzisiaj mój serwer i po prostu was zapraszam na mój serwer. Wytłumaczę, o co chodzi na tym serwerze. Na razie tak dokładnie nie jest serwer naszykowany, ale was zapraszam powoli. Powiem, kiedy będzie wbity, kiedy będzie zrobiony, to was zapraszam. A i dzisiaj wam prezentuję mój serwer. To jest na początek tak. Spawn taki. No ładnie wygląda mi się podoba. Tu jest ten paka. Tu żarełko. Tu są zasady. Macie regulamin. Tu macie ten sklep, czy nie sklep, nie wiem. Enchanting. Macie tu od 30 levelu. A i jakbyście chcieli lać się, to macie tu warp klatka. Nie. Nie klepać. Jakbyście chcieli się. To was sadzam tam i wypad. Lecicie tam. No i na razie na tyle. Na razie spawn jest zrobiony. No i jeszcze was zapraszam do strony głównej. Was. Będzie tam wszystko oferowane, pisane. Post będzie pisany dla was. Informacje będą na tym spawnie. A raczej o serwie. Są godziny wyznaczone od kiedy do kiedy. No i tak leci. Prezent. A i jeszcze pokażę te mody, jakie są tutaj. Patrzcie. Ukośnik, kit, gracz. Nie, nie to. No i macie rzeczy. Następnie Poczekajcie. Macie następne spawn. No to jak zwykle teleportuję was. Tu jest paka. A tu czekajcie. Te. Warp k k k. No i jesteście usunięto limi. No i jesteście w pace. Was teleportuje, nic nie możecie zrobić. Siedzicie. Spawn. Albo ban. Ani nie możecie, nawet nie możecie wyzywać nikogo, przeklinać. Ani reklamować serwera tego. Przy mnie nie pozwalam. A, i pokażę wam, jak żarełko, żeby wypadało. Albo wciskacie. O, i macie. Wciskacie tabliczkę i macie żarełko. Za friko. I piszę witaj na spawnie. Działki będą budowane dla was. Daleko, daleko. No i tak będzie się rozwijać ten spawn. Powoli, powoli. Ale po prostu was zapraszam. Godziny wam podam na opisie. To was zapraszam do serwera. Witaj. Do zobaczenia serwera. Łapkujcie, subujcie i komentujcie. Na razie dzięki. Do zobaczenia następnego odcinka. Na razie.